Witam Państwa serdecznie. Chciałbym na początek podziękować za zaproszenie. Jestem u Państwa po raz drugi, jest mi bardzo miło z tego powodu. W zeszłym roku było więcej deszczu, w tym roku jest więcej słońca, także organizatorzy się i z tej strony jakby postarali, żeby tą sprawę też naprawić. Proszę Państwa, kilka słów tylko, żeby wprowadzić. Wiadomo, że choroba mukopolisacharydoza jest chorobą należącą do lizosomalnych chorób spichrzeniowych. Jest to choroba uwarunkowana genetycznie, przewlekła, wieloukładowa, wymagająca działania interdyscyplinarnego, czyli w zasadzie wielu specjalistów w różnych dziedzin medycyny wnosi tutaj swój wkład w leczenie, leczenie tejże dzieci. Jest ona spowodowana różnymi mutacjami w genach kodujących enzymy lizosomalne, w wyniku których dochodzi do gromadzenia się glikoalbuminoglikanów i stąd te wszystkie problemy, jakie występują u dzieci, gdyż te struktury uszkadzają, odkładają się w komórkach i uszkadzają je. Można powiedzieć, że pacjenci z podobnym deficytem enzymatycznym mogą chorować inaczej. To na pewno Państwo widzicie, że każde dziecko troszeczkę inaczej tą chorobę przechodzi, jedni wolniej, dru-, drudzy szybciej. Stąd z jednymi jest lepszy kontakt i, i łatwiej nam jako fizjoterapeutom jest z nimi podejmować różne, różnego rodzaju ćwiczenia. Są tacy, którzy wymagają już jakby całego, całodobowego na-, nadzoru, gdyż mogą sobie w sposób nieświadomy zrobić krzywdę i tutaj współpraca i jakby to, co może zrobić fizjoterapeuta, też będzie ograniczone. Oraz dzieci, które wymagają już bezwzględnej opieki. Tak jak tutaj mówiła Pani na wstępie, no, zarówno ze strony takiej pielęgnacyjnej, jak i ze strony rehabilitacyjnej, nawet jeżeli dziecko jest leżące, możemy dużo zrobić i dużo, dużo jemu pomóc. Takimi podstawowymi problemami, z jakimi e, mamy do czynienia, to jeśli chodzi o kręgosłup, to będą przede wszystkim <clears throat> takie jakby trzy rodzaje tych deformacji, z którymi się możemy spotkać. A więc kiedy mamy do czynienia z Zmianą prawidłowych fizjologicznych krzywizn. Czyli w odcinku piersiowym, tam gdzie powinna być krzywizna ku tyłowi, ona idzie ku przodowi, natomiast w odcinku lędźwiowym, tam gdzie powinna iść ku przodowi, ona idzie ku tyłowi. Czyli jakby ten kręgosłup jest nieprawidłowo obciążany, poszczególne struktury kręgów są inaczej obciążane, niż do tego były one z punktu widzenia fizjologicznego przygotowane. Mogą być przypadki, kiedy ten kręgosłup jest jakby nadmiernie prosty. Wszystko w naszym organizmie zostało tak skonstruowane, żeby mogło wspaniale współgrać. Po to są krzywizny kręgosłupa, żeby ten organizm mógł dobrze fun- funkcjonować, żeby była zapewniona amortyzacja, bo przy tych wszystkich naszych ruchach chodzenia to wszystko musi być, musi współgrać. Jeżeli coś, jakiś element takiego układu wy, wypada, no to stąd się biorą bóle, przeciążenia odcinkowe, dyskopatie. No i w końcu inny rodzaj, kiedy mamy do czynienia z kręgosłupem, który jest jakby cały czas nadmiernie pochylony ku przodowi w wyniku zwiększenia przodopochylenia miednicy i nadmiernej lordozy. No, wszystkie te stany są stanami nieprawidłowymi i w konsekwencji doprowadzają do skrzywień kręgosłupa, które są jakby dodatkowym schorzeniem do leczenia. Jeżeli uwzględnimy całość i jakby różnorodność tych wszystkich deformacji, to najczęściej mamy do czynienia właśnie z plecami płaskimi w odcinku piersiowym. Czyli nie ma tej fizjologicznej kifozy. Chociaż można powiedzieć, że często do dzieci mówimy wyprostuj się, siedź prosto, prawda? Ale to dotyczy dzieci tych, którzy się nadmiernie garbią i kiedy te plecy są plecami okrągłymi. Natomiast w przypadku dzieci z M P S-em jest coś innego. I najczęściej to właśnie będą plecy płaskie w odcinku piersiowym. Potem bardzo często mamy tendencję do pochylenia tułowia do przodu i konsekwencją tego jest właśnie napięcie, silne mięśnie, napięcie mięśni przykręgosłupowych. Co to będzie powodowało? Zarówno plecy płaskie, jak i odwrócone te krzywizny, no muszą dać jakiś, jakiś skutek. Po pierwsze, gorsza amortyzacja w czasie, w czasie chodu. Wyobraźmy sobie, że będziemy chodzili my po prostych nogach, to po jakimś czasie no, będzie nas mogło wszystko boleć i łącznie z bólami migrenowymi czy innymi rodzajami bólów. Ponieważ to gdzieś tam się będzie kumulowało.
Dalej, jeżeli mamy zbyt prosty kręgosłup, no to w związku z tym dochodzi do odcinkowych przeciążeń, a to z kolei jest najlepsza droga, żeby występowały wtórnie zmiany zwyrodnieniowe. Tego, czego my nie widzimy na pierwszy rzut oka patrząc na, na dziecko, a co nam pokaże zdjęcie radiologiczne. Dalej, z kolei długotrwałe napięcia mięśniowe będą powodowały, że mięsień, jeżeli za długo pracuje, to on się męczy. A skoro się męczy, to tam się odkładają różnego rodzaju substancje odpowiedzialne za długotrwałe napady mięśni i one powodują ból. Jeżeli każdy z nas by wybrał się na wycieczkę i przeszedł pięćdziesiąt kilometrów, no to czułby się właśnie w tenże sposób. Teraz sobie wyobraźmy, że dziecko funkcjonuje w ciągu dnia, funkcjonuje w nieprawidłowej pozycji, czyli kiedy te cały czas mięśnie kręgosłupa są napięte. Jeżeli kogoś z Państwa wystąpił kiedyś tak zwany incydent dyskowy, wiemy, co to powoduje i jaki to jest ból, prawda? Można by no, porównać tą pracę tych mięśni, które są cały czas napięte, które jakby chronią i zabezpieczają ten, ten, ten kręgosłup. Dalej, w wyniku choroby oczywiście dysfunkcje w obrębie obręczy barkowej i kończyny górnej. W obrębie stawu ramiennego najczęściej będzie występowało ograniczenie ruchu zgięcia, rotacji wewnętrznej czy wy-, wy-, wyprostu. Oczywiście to ma swoje jakieś takie konsekwencje, bo unosząc ręce do góry, czy to przodem, czy to bokiem, jeżeli mamy ograniczony zakres, kompensujemy to. Kompensujemy to poprzez wygięcie, większe wygięcie krę-, kręgosłupa. Pozornie ręka jest wyżej, ale ten ruch się już nie odbywa w stawie ramiennym, tylko w odcinku lędźwiowym krę-, kręgosłupa. Tu jest coś za coś, prawda? Jeżeli to będzie robione permanentnie, no to znowu będzie dochodziło do przeciążenia tego odcinka. Bo to nie tylko jest ciężar kończyny, ale my w tej ręce zawsze coś mamy, coś podnosimy, po coś sięgamy, coś, coś bierzemy. Jednorazowe to może nic nie będzie przynosiło skutków ujemnych, ale to będą cykliczne ruchy, które ten młody człowiek wykonuje i w konsekwencji dochodzi do, do tych rodzajów przeciążeń. Dalej, można powiedzieć, że w wyniku tych zmian jest jakby wyższe ustawienie barków.
A takie wyższe ustawienie barków zawsze nam y, mówi o jakby ustawieniu wdechowym klatki piersiowej. Bo jeżeli robimy wdech, barki unoszą się do góry. Jeżeli robimy wydech, barki będą opuszczone. Natomiast jeżeli te barki są cały czas podniesione do góry, to można powiedzieć, założyć, że jakby gorzej te mięśnie pracują. Muszą wyłożyć o wiele większą pracę, żeby ten oddech, oddech występował. Dalej, konsekwencją tego jest takie charakterystyczne ustawienie tych łopatek. One są odstające, zdawałoby się może na pierwszy rzut oka, że słaba siła mięśniowa, prawda? No bo tak najczęściej to można byłoby uważać. Czyli wyższe ustawienie, asymetryczność odstawienia tych łopatek też właśnie jest jakby konsekwencją dalszą tej choroby. No i tutaj już mówię, co to jest najczęściej, czyli uniesione barki wysunięte do, do przodu i za tym są wszystkie inne konsekwencje. Teraz tak, w stawie łokciowym dochodzi do ograniczenia ruchu wyprostu oraz najczęściej supinacji, czyli odwracania dłonią ku górze. To też powoduje to charakterystyczne ustawienie. Znowu tu się włącza kompensacja, bo nikt nie chciałby chodzić z ręką wysuniętą ku przodowi, prawda? Więc kompensacyjnie ta ręka jest cofnięta, uniesiony bark, po to, żeby ręka była wzdłuż tułowia. To również będzie powodowało jakby to, że my będziemy starali się, ta łopatka pójdzie wtedy bardziej na zewnątrz, ku górze, bark będzie wysunięty do przodu. Mówię, bo znowu coś kosztem, kosztem, kosztem czegoś. Yy, najczęściej ten przykurcz jest tak w granicach do dwudziestu stopni. Brakuje tego pełnego wyprostu. Yy, niewiele dzieci ma pełną ruchomość i też na tym badanym materiale, który mam, niewiele miało, że ten przykurcz był powyżej dwudziestu stopni. W obrębie stawu nadgarstkowego najczęściej ograniczają też właśnie ruchy wyprostu oraz ruchy boczne w obrębie, czyli odwiedzenia do łokciowego i do promieniowego. Co powiedziałem, co powoduje to nieprawidłowe ustawienie obręczy barkowej, czyli można powiedzieć, że takie długotrwałe napięcie w obrębie mięśni karku. Nieraz sobie, jeżeli ktoś długo pracuje z rękami wyciągniętymi, odczuwa ból karku, ból mięśni szyi. Jeżeli te ręce są cały czas uniesione, no to też musi dojść w wyniku permanentnego ich napięcia do, do bólu, który może być generowany z tej części.
Dalej to są charakterystyczne tu, gdzie się mięśnie przyczepiają. Te miejsca przyczepu do kości mogą być bardziej bolesne niż u, u innych zdrowych dzieci. Dalej to będzie również powodowało to kompensacyjne ustawienie głowy i, i szyi, bo chcąc rozluźnić te mięśnie, tutaj te mięśnie kapturowe, i będziemy trochę odchylali głowę ku, ku tyłowi, czyli zmieniali jakby prawidłowy kształt y, odcinka szyjnego. To, co powiedziałem, wdechowe ustawienie klatki piersiowej na skutek tego trzymania rąk ku górze. Jeżeli używamy innych mięśni, nie tylko tych mięśni międzyżebrowych, ale tak zwanych mięśni dodatkowych, oddechowych, to wówczas jakby ich praca, te mięśnie chcąc wspomóc oddech, muszą wykonać o wiele większą pracę. Dalej, na skutek tego wysunięcia barku do przodu dochodzi do przykurczu mięśnia piersiowego. A więc to też się to bierze, że sięgając po coś, te mięśnie będą trzymały i też ograniczały. Czyli to, co się odkłada w stawach, to jest jedna rzecz, natomiast wtórne rzeczy, które jakby towarzyszą temu, to jest jakby drugi aspekt. I te dwie rzeczy jakby się nawarstwiają, no i tworzą ten cały obraz. Wiadomo, że my jako fizjoterapeuci yy, nic tutaj nie wskuramy z tą pierwszą rzeczą, czyli odkładaniem się tych złogów w stawach. Od tego są inni specjaliści i tutaj będą leczyli. Natomiast my możemy jakby pomagać, zapobiegać tym wtórnym rzeczom, gdzie wiemy, jakie są następstwa, skutki takiego oddziaływania. To samo dotyczy w obrębie palców rąk, kiedy te ręce są zaciśnięte, zniekształcone i to y, oczywiście y, upośledza funkcję ręki, manipulację. Y, no i najprostsze rzecz, jak można temu zaradzić. No, po prostu delikatny masaż, delikatne trakcje i wykonywanie zwykłych, można powiedzieć, takich no, prostych czynności dnia codziennego, tak jak tutaj jest przykład, rolowanie, to może być rolowanie koca, rolowanie materaca, po to, żeby jak najdłużej utrzymać prawidłową funkcję, prawidłowe za, za, zakresy w obrębie ręki. Teraz tak, wszystkie czynności, drobne czynności manipulacyjne z wykorzystaniem no, dostępnych na rynku zabawek, takich zabawek edukacyjnych, które powodują, że ten ruch jest wykonywany w przestrzeni yy, To nie jest ruch z jakimś oporem. Możemy dozować wysokość danego ustawienia danej zabawki, to będziemy oddziaływali albo w kierunku utrudnienia, albo w kierunku ułatwienia. Bo samą pozycją możemy dużo też jakby wymusić danego ruchu i próbować stymulować w ten sposób dziecko. Ponieważ oczywiście zdeformowana również jest miednica i e, zmiana jest w obrębie stawów biodrowych, mogą być biodra koślawe, hipoplastyczne. To też będzie powodowało, że sposób chodzenia, to co się dzieje w obrębie stawów kolanowych, te deformacje w kierunku koślawienia, nieprawidłowego obciążania, czy chodzenia na ugiętych kolanach, czy no wręcz na takich bardzo supinowanych stopach, chodzenia na przodostopiu. Co w konsekwencji to będzie powodowało? Jeżeli będziemy chodzili cały czas na przy ugiętych kolanach, skutkiem tego jest duże przyparcie rzepki do stawu, a więc bóle stawu rzepkowo-udowego. Dalej, jeżeli jest większe przyparcie, no to działają większe siły, czyli te większe siły tarcia, stąd może dochodzić do szybszego jakby zużywania się tej chrząstki, która zabezpiecza, i do występowania wcześniej zmian zwyrodnieniowych. No to będzie generowało oczywiście bóle kolana, to może powodować niewydolność mięśniową, czy kompensacyjnie, jeżeli ugniemy kolana, no to będziemy też kompensacyjnie uginali stawy biodrowe, co wtórnie będzie generowało nam przykurcze w tych stawach i ograniczenia dodatkowo ruchu. Wiedząc, jaka jest jakby kolej losu, co następuje albo co z czego wynika, jesteśmy w stanie troszeczkę wychodzić naprzeciwko tym rzeczom i starać się zapobiegać, żeby nie dopuszczać albo prowokować takie pozycje, takie ustawienia, które by no jakby kompensowały dane wymuszone ustawienia w obrębie kończyn u tych dzieci. Co będzie powodowało, jeżeli tak będziemy cały czas chodzili na, na palcach? Przede wszystkim będzie przykurcz w obrębie ścięgna, ścięgna Achillesa. Na pewno po pewnym czasie ruchy stopy będą niemożliwe do wykonania, nie będziemy mogli ustawić stopy w pozycji pośredniej, a tym bardziej wykonać zgięcia grzbietowego. Dalej, to będą przeciążenia w obrębie przodostopia, to będą podwichnięcia. To będzie powodowało gorszą stabilizację oraz jakby skoro się zmniejsza powierzchnia podparcia, czyli to, na czym stoimy, to będą pewnego rodzaju zaburzenia równowagi.
No i tutaj też jest jakby podsumowanie, co najczęściej występuje, więc koślawość stawu kolanowego i ewentualnie przykurcze. Z możliwościami lokomocyjnymi jest nieco lepiej, ale jeśli będziemy rozpatrywali na zasadzie, czy ktoś chodzi, czy nie chodzi. Jeśli tak postawimy sprawę, no to oczywiście tych chodzących będzie, będzie więcej, ale w obrębie tych, co chodzą, jeśli zdamy sobie sprawę, czy to jest chód prawidłowy, czy nie, no to można również postawić znak równości, że wśród tych dwudziestu chodzących jest dwadzieścia nieprawidłowych rodzajów chodu. Prawda? Czyli w związku z tym nieprawidłowym chodem będzie dochodziło do tych właśnie różnego rodzaju przeciążeń w obrębie stawów kończyn dolnych. Z równowagą jest tak, że ci pacjenci chodząc, przemieszczając się, ta równowaga jest jakby zachowywana. Natomiast jest większy problem, kiedy trzeba się nagle zatrzymać, obrócić, zmienić kierunek. Wówczas właśnie ten problem zaczyna być zauważalny i on dopiero zaczyna być, y, może przeszkadzać w funkcjonowaniu. No oczywiście fizjoterapię powinniśmy rozpocząć już od bardzo wczesnego, kiedy mamy małe dziecko, kiedy możemy jakby stymulować jego rozwój psychoruchowy, czyli tak zgodnie z kanonami rozwoju ruchowego dziecka, czyli uczyć do obrotów, do podporu bokiem, do obracania się z pleców na brzuch i odwrotnie, do czworochowania czy do, do chodzenia. Jeżeli mamy dzieci starsze, oczywiście to jest pewien szablon, ale ten sposób postępowania trzeba bardzo zindywidualizować, bo to, co jest dobre dla jednego dziecka, może być jakby już za silne, za mocne w stosowaniu do innych dzieci. Tu jest przykład, kiedy chcemy uruchomić te mięśnie w okolicy obręczy barkowej i obręczy miednicznej, czyli stymulacja ruchów łopatki po to, żeby poprawić ten ruch <clears throat> wznoszenia, zgięcia czy odwiedzenia w stawie ramiennym. To samo, kiedy staramy się zrobić kombinację zarówno stymulacji jednocześnie i barku, i miednicy. Dlaczego? Ponieważ każdy nasz krok, każdy nasz ruch to jest kombinacją ruchów barku i miednicy. Bo jeżeli ja idę do, do przodu, no to jest kontrrotacja. Skoro idzie prawe biodro, no to idzie lewy bark, prawda? To jest naprzemienne wydłużanie i skracanie jednego z boków. Możemy to robić właśnie w pozycjach takich niskich, odciążających. Skutkiem tego powinna być poprawa tego stereotypu chodu.
Wszelkiego rodzaju trakcje, mobilizacje powinny być wykonane bardzo ostrożnie. One powinny być bardzo dostosowane do, do stanu dziecka. E, musimy obserwować jego reakcję na ból, e, na to, czy on pozwala nam dany ruch wykonać. Jeżeli to będzie zrobione delikatnie, lekko, to możemy liczyć na wykonanie delikatnego ślizgu, odciągnięcia powierzchni stawowych, a skoro odciągniemy powierzchnię stawowego, to nawet te zmiany, które są w obrębie stawów, te części nie będą na tyle wokół siebie ocierały się i drażniły, generując ból. A to z kolei, jeżeli nam pozwoli, trochę uelastycznienie torebki stawowej, która się będzie nam obkurczała i przystosowywała do danego ustawienia, a to z kolei może nam zaprocentować lepszą ruchomością i poprawieniem tych możliwości funkcjonalnych w obrębie kończyny górnej. To jest jakby przykład sterowania. Nie wiem, czy przez to piękne światło widać wszystko na, na tym slajdzie, że możemy zrobić zarówno robić taką stymulację przez łopatkę, jak i bezpośrednio w obrębie stawu ramiennego. Oczywiście no nic nie zastąpi Was, Państwa, bo Wy jesteście jakby najlepszymi fizjoterapeutami, ponieważ Wy spędzacie czas ze swoimi dziećmi, znacie ich najlepiej, potraficie odróżnić w zależności od ich nastroju, jaka może być ta dawka dzienna tego ruchu, kiedy trzeba im dać spokój, a kiedy, a kiedy można z nimi trochę więcej poćwiczyć. Przykład, kiedy dziecko może samo, samo wykonywać pewne ruchy, które będzie stymulowało. Yy, ruchy w obrębie, w obrębie obręczy barkowej, czy na tym dolnym slajdzie, kiedy poprzez ułożenie, obrót może być też mobilizacja łopatki. Wszystko ma na celu poprawienie ruchomości. To może być właśnie tak, jak było tam w podporze na przedramieniu, czy tu jest w podporze, podporze bokiem, kiedy możemy wykonywać ruchy barkami i stymulować tą ruchomość. Jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem niechodzącym lub z dzieckiem leżącym, no to oczywiście rodzic może dostarczyć mu pewnej, pewnego jakby ilości ruchu, która jest jakby niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania. Bo nawet jeżeli nie będzie to ruch bierny, no to poprzez ten ruch raz, że Jeżeli sobie wyobrażymy tak, że będziemy leżeli na przykład złożeni grypą w łóżku przez tydzień, no to potem jak wstaniemy, to pierwsze ruchy będą bolesne, wejście na pierwsze piętro będzie spowodowało nasze męczenie i tak dalej. Więc systematyczność tych ruchów, takich ćwiczeń, będzie zapobiegała takiemu stanu. Oczywiście to nie znaczy, że po ćwiczeniach to dziecko wstanie i będzie za, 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 zacznie chodzić, ale dzięki temu będziemy zapobiegali jakby tworzącym się przykurczom, a poprzez takie rozruszanie no też będzie lepsze samopoczucie i możliwość funkcjonowania dziecka. Możemy normalnie je stymulować w różnych pozycjach. Tam była pozycja leżąca, te pozycje rotacyjne, które są bardzo ważne dla jakby prawidłowej pracy kręgosłupa. A tu mamy pozycję, kiedy możemy mobilizować dziecko do klęku jednonóż, do klęku obunóż, czy mamy o wiele wyższą pozycję, czy próba y, takiego leżenia i próba przejścia do klęku podpartego, oczywiście jakby z pewnym odciążeniem. No i w tych pozycjach możemy wykonywać zarówno dodatkowo ćwiczenia kończynami dolnymi, czy masaż wibracyjny, oklepywanie. To jest też o tyle dobre, że nie musimy cały czas ciężaru dziecka utrzymywać, go stabilizować. Wystarczy jedna osoba, która może świetnie sobie poradzić i jakby ćwiczyć w ten sposób z dzieckiem. Bardzo ważna jest pionizacja. I, i, i dziecko, nawet które jest leżące, powinno być codziennie pionizowane, bo to jest jakby też ćwiczenie tej reakcji również ortostatycznych, czyli układ krążeniowo-oddechowy, to też lepsze odpływanie moczu, no bo siła grawitacji będzie robiła swoje, to też jakby troszeczkę docisku na, na stawy, czyli poprawa tej propriocepcji. No i też inaczej się odbiera jakby świat z pozycji leżącej, a inaczej z pozycji stojącej, czyli to jest też jakieś takie bodźcowanie. No i tu mamy jakby dwie opcje. Opcje dla tych, co mają większe mieszkanie i dla tych, co mają mniejsze mieszkanie. Wtedy, kiedy mamy tą opcję po prawej stronie, to w zasadzie możemy wszędzie dziecko wziąć ze sobą, możemy je kontrolować i może być przewożone z pokoju do, do pokoju, bo to urządzenie nie zabiera aż tyle miejsca. Gorzej jest z tą wersją taką łóżkową, no bo to już jest gorzej, gorzej z przemieszczaniem się po mieszkaniu.
Teraz tak, mimo to, że sam jestem takim zwolennikiem takich, tego rodzaju ćwiczeń, bo to była kiedyś polska szkoła rehabilitacji, obecnie troszeczkę to jest jakby w zaniku, ale, ale możemy za pomocą tych urządzeń trochę wykorzystać i jakby ułatwić sobie też życie, kiedy dziecko może wykonywać pewne ćwiczenia samo wspomagane. Kiedy, kiedy poprzez to odciążenie my możemy też odciążyć siebie, bo jeżeli weźmiemy i ustawimy dziecko w jakiejś pozycji, będziemy na przykład odciążymy kręgosłup, możemy wykonywać ruchy boczne, możemy wykonywać ruchy rotacyjne. I to naprawdę wtedy wymaga no, dużej siły z naszej strony. Natomiast no, możemy ćwiczyć wszystkie stawy dla, dla dziecka. Jeżeli podniesiemy kończynę, możemy spokojnie ruszyć ruchy zgięcia, odwiedzenia, wy, wyprostu, czyli tam nam będzie łatwiej. Możemy to również robić w sposób, no, wziąć daną część ciała w swoje ręce i wykonywać ten ruch, ale to wtedy będzie jakby o wiele dla nas bardziej męczące i zrobimy tego mniej. Tu jest akurat jakby cały system, klatka wielka i tak dalej, ale tak naprawdę to wystarczą cztery dobrze zamocowane haki w suficie i możemy zrobić na tej bazie no, wszystko. Wszystko, co nas, co będziemy tylko chcieli. Tu już każdy fizjoterapeuta jest w stanie Państwu podpowiedzieć, jak, w jaki sposób można w ten sposób trochę sobie ułatwić to nasze działanie. No i w końcu woda. W zasadzie woda ma wiele takich pozytywnych elementów, ponieważ ciepło, odciążenie, opór, te wszystkie elementy możemy wykorzystać. Dziecko, które kiepsko stoi, jeżeli damy delikatne zabezpieczenie, czy to w postaci kółka, czy w postaci yy, dodatkowych takich elementów, które za pomocą których się ułatwia mu utrzymanie na wodzie, może chodzić. Dziecko może nie chodzić yy, na lądzie, ale w wodzie będzie chodziło, bo jest mu lżej, jest, jest mu łatwiej. Dalej woda będzie działała rozluźniająco, no bo temperatura, więc może działać też mieć efekt przeciwbólowy. Z kolei jeżeli mamy możliwość korzystania z wirówki, no to pewnego rodzaju masaż. Masaż na te wszystkie mięśnie, które ulegają przeciążeniu, które są nadmiernie napięte, no może powodować pewną ulgę, mogę powodować poprawę, poprawę jakby funkcjonowania i poszczególnych stereotypów ruchowych. Proszę Państwa, to jest tak pokrótce.